Wiesz, kto wymyślił pasy bezpieczeństwa? Czy wiesz, ile średnio człowiek spędza na szukaniu miejsca parkingowego? Samochody towarzyszą nam na co dzień, ale ich historia i technologie pełne są fascynujących faktów. Dziś poznasz aż pięćdziesiąt niesamowitych ciekawostek, które przybliżą Ci niezwykły świat motoryzacji. Gotowy na podróż przez czas, technologie i rekordy? Startujemy! Pierwszy samochód Karla Benza z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku miał tylko trzy koła i osiągnął maksymalną prędkość szesnastu kilometrów na godzinę. W tysiąc dziewięćsetnym roku elektryczne auta były bardziej popularne niż spalinowe, zwłaszcza w dużych miastach, gdzie ich cicha praca była ogromną zaletą. Kobieta Mary Anderson wynalazła wycieraczki samochodowe w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Początkowo producenci uznawali je za niepotrzebny dodatek. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Volvo wprowadziło trzypunktowe pasy bezpieczeństwa, które dziś uznawane są za jedną z najważniejszych innowacji w motoryzacji. Volkswagen Beetle zwany Garbusem został zaprojektowany jako samochód dla ludu na zlecenie Adolfa Hitlera. Bugatti La Voiture Noire jest najdroższym samochodem świata. Jego cena to równowartość ponad siedemdziesięciu milionów złotych. Jay Leno, amerykański komik, posiada kolekcję ponad stu osiemdziesięciu samochodów, w tym wiele unikatowych modeli. Najdłuższa limuzyna na świecie mierzy trzydzieści i pół metra i wyposażona jest w basen oraz lądowisko dla helikopterów. W Monako ponad jedna trzecia mieszkańców posiada luksusowe samochody. To największy odsetek na świecie. Policja w Dubaju korzysta z radiowozów takich jak Lamborghini czy Bugatti, aby ścigać kierowców supersamochodów. Tesla Model S ma funkcję trybu ochrony przeciw biologicznemu zagrożeniu, która chroni pasażerów przed toksycznymi gazami. Samochody Bugatti są testowane przez dwadzieścia cztery godziny w ekstremalnych temperaturach, aby zagwarantować ich niezawodność. B M W stworzyło technologię, która pozwala zmieniać kolor auta w zależności od nastroju kierowcy. Lexus L F A ma silnik osiągając aż dziewięć tysięcy obrotów na minutę, co wymagało stworzenia specjalnego szybkiego obrotomierza. Pierwszy samochód hybrydowy powstał już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a jego twórcą był Ferdinand Porsche. Toyota Mirai napędzana wodorem emituje jako jedyny produkt spalania wodę. Norwegia jest liderem w elektromobilności. Ponad połowa nowych aut sprzedawanych w tym kraju to pojazdy elektryczne. W Dubaju istnieje system stacji ładowania zasilanych wyłącznie energią słoneczną. Mercedes-Benz Vision E Q X X to najbardziej aerodynamiczny samochód świata, zaprojektowany z myślą o maksymalnej efektywności energetycznej.
Najdłuższy korek w historii miał miejsce w Chinach w dwa tysiące dziesiątym roku i trwał dwanaście dni. Kierowcy poruszali się z prędkością kilku metrów na godzinę. Najszybszy samochód świata S S C Tuatara osiągnął prędkość ponad pięciuset trzydziestu kilometrów na godzinę. Najmniejszy samochód świata Peel P pięćdziesiąt waży tylko pięćdziesiąt dziewięć kilogramów i mierzy sto trzydzieści siedem centymetrów długości. Toyota Corolla to najlepiej sprzedający się samochód w historii. Sprzedano ponad pięćdziesiąt milionów egzemplarzy tego modelu. W dwa tysiące dziesiątym roku powstał samochód napędzany kawą. Wynalazca Martin Bacon stworzył auto, które spalało zmielone ziarna kawy zamiast paliwa. W Finlandii wysokość mandatów zależy od zarobków kierowcy. Rekord wynosi ponad milion dolarów za przekroczenie prędkości. Test łosia, czyli nagły manewr omijania przeszkody, wykazał, że Citroen Xantia radzi sobie lepiej niż Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S dzięki unikalnemu zawieszeniu. Przeciętny kierowca spędza sześć miesięcy życia na szukanie miejsca parkingowego. Czerwone samochody częściej otrzymują mandaty, być może dlatego, że są bardziej widoczne na drodze. W U S A co czterdzieści pięć sekund kradziony jest samochód, najczęściej jest to Honda Accord. W filmie o Batmanie Christophera Nolana Bruce Wayne jeździ Lamborghini Murcielago, w języku hiszpańskim Murcielago oznacza nietoperza. Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O to jedyny samochód uznany za dzieło sztuki, co pozwala Ferrari na blokowanie produkcji repliki tego modelu. Współczesne samochody mają więcej kodu komputerowego niż rakieta Apollo. To dowód na rosnącą złożoność systemów w pojazdach. Koenigsegg Jesko zmienia biegi szybciej niż trwa mrugnięcie okiem. B M W stworzyło technologię umożliwiającą parkowanie samochodu za pomocą poleceń głosowych. Każda śruba w Pagani Huayra jest wykonana z tytanu i kosztuje około trzysta złotych. W jednym aucie znajduje się ich ponad tysiąc czterysta. W samochodach Rolls-Royce używa się drewna suszonego przez pięć lat, aby osiągnąć perfekcyjny efekt wizualny. Deska rozdzielcza, znana jako dashboard, pierwotnie służyła w wozach konnych do ochrony woźca przed błotem. Leonardo da Vinci już w tysiąc czterysta siedemdziesiątym ósmym roku stworzył szkic samobieżnego pojazdu. Replikę projektu można zobaczyć w Muzeum Nauki i Techniki. Shelby Cobra Super Snake to najrzadszy model w historii, powstały tylko dwa egzemplarze. Irving Gordon przejechał swoim Volvo tysiąc osiemset S z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku ponad trzy miliony mil, co odpowiada stu dwudziestu pełnym okrążeniom Ziemi. Klaksony samochodowe wydają dźwięk w tonacji F. To standard, który zapewnia spójność w brzmieniu na całym świecie.
W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku niektóre przekładnie samochodowe używały oleju wielorybiego. Praktykę tę zakończono po wprowadzeniu zakazu polowań na wieloryby. W Japonii popularne są K-Cars, małe samochody o silnikach do sześciuset sześćdziesięciu centymetrów sześciennych, które są tańsze w utrzymaniu i idealne do miejskich uliczek. B M W wprowadziło reflektory laserowe, które oświetlają drogę na ponad sześćset metrów. W Hongkongu jest najwięcej Rolls-Royce'ów na mieszkańca spośród wszystkich krajów na świecie. Bentley Bentayga posiada system komputerowy zawierający ponad sto milionów linii kodu. Ford Model T był tak przystępny cenowo, że co dwadzieścia cztery sekundy schodził z taśmy produkcyjnej w pełni gotowy do sprzedaży. Volvo jako pierwsze wprowadziło sześciocyfrowe liczniki przebiegu, dowód na ich długowieczność i niezawodność. W Republice Południowej Afryki stworzono urządzenie przeciwkradzieżowe wyrzucające płomienie z boków auta. Było legalne i sprzedano setki sztuk. W Los Angeles jest więcej samochodów niż ludzi, co doskonale ilustruje miłość Amerykanów do motoryzacji. To było pięćdziesiąt niesamowitych faktów o samochodach. Który z nich najbardziej Cię zaskoczył? Daj znać w komentarzu.